Witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić paski szczawiowe z gliceryną. <clears throat> Tutaj mamy kilogram gliceryny. I to jest to gliceryna roślinna i kwas szczawiowy. To razem kupiłem w komplecie na Allegro. Tutaj mam paski już przygotowane. O, takie paseczki 3,5 cm z takiej tektury pocięte i bodajże, już nie pamiętam, 35. O, już ktoś to robił wcześniej na internecie, widziałem właśnie na YouTube, że robię te paski już po raz drugi. Pierwszym razem zrobiłem około 200 pasków. Tylko tak dawałem kilogram butelka gliceryny i kilogram kwasu. No tam ktoś podawał inny skład 600 gramów. Ale powiem, dałem kilogram i to zostało mi jeszcze, o, gęsta taka maść. Być może za dużo było tego kwasu i gliceryna po prostu się nie zmieszała z tym kwasem. Wodę grzeję, no nie mam tego elektronicznego termometra. Grzeję 65 stopni, co prawda ona już ma 80, ale jak włożę garnek i wlejemy zaraz glicerynę. Zaraz położę kamerę. Dobra, wlewamy glicerynę. To nam się ostudzi. Ostudzi nam się ta woda. Jeszcze trzeba dobrze, żeby ściekło. Gliceryna nie może mieć więcej jak 65 stopni, bo z tego co słyszałem, wytworzy się po dodaniu kwasu wytworzy się kwas mrówkowy. A nam tego nie potrzeba, czyli chcemy, żeby był kwas szczawiowy. Teraz wkładam termometr. Wkładam termometr do tego garnka i spadło mi już, spadło na 70 stopni. Podgrzejemy trochę. Akurat możemy tym mieszać. <clears throat> Możemy tym mieszać.
W tej chwili mamy 60 stopni, jeszcze trochę. Dodając kwas, też nam temperatura spadnie, także używając kwasów trzeba pamiętać o rękawiczkach i okularach, bo to może wyrządzić dużo szkody w naszym organizmie. Mamy temperaturę 65 stopni. Zaraz ustawimy kamerkę na... Tutaj mam akurat kilogram, ale nie będę dawał całego kilograma. Wcześniej miałem odważone 600, ale tak myślałem, że po prostu trzeba odważyć 600 gramów. Kwas jest w postaci sypkiej, czyli proszku. Jeszcze troszeczkę. Ok. Stawiamy na bok. Temperatura 65 stopni. Dobra. I teraz mieszamy, aż się to wszystko, ten kwas ładnie rozpuści nam w tej glicerynie. No i temperatura ta cały czas spada. Ale to chwilę. Ewentualnie jeszcze podgrzejemy to. Także kwas mamy już rozpuszczony w glicerynie w temperaturze 65 stopni. To jest taka płynna. Płynna. To jest bardzo płynne. No i będziemy to zaraz zalewać <clears throat> będziemy to wlewać do pojemnika z paskami. Ok. Także paski mamy już włożone. Zaraz zalejemy to gliceryną z kwasem szczawiowym.
Paski nam będą powoli wchłaniać glicerynę. Zostawiamy to na <clears throat> 24 godziny. Niech dobrze wchłoną. Potem odsączamy to, jeżeli jest taka potrzeba. Jeżeli nie wchłonie, paski nie wchłoną wszystkiego, to trzeba to jednak odsączyć. O. Także paski najlepiej jak są przykryte. Jeszcze dolejemy tego zresztą, wszystko wlejemy. Nie ma takiej potrzeby, żeby to zostało. No. I zostawiamy to na 24 godziny. Tak, no i potem pokażę Wam, założyłem już jakieś kilka dni temu te paski. Pokażę Wam, jaki jest osyp warozy po tych paskach. Jesteśmy na pasiece. Sprawdźmy, jak osypuje się waroza. O, tutaj akurat nie ma dużego osypu, ale się coś sypie. Także paski działają. No tutaj widzę, że się ładnie posypała. Ładnie się posypała waroza. No, widoczne to jest. Sprawdźmy jeszcze kolejny ul. Tutaj był dosyć duży osyp warozy. I ta rodzina, o, tu jest widać. Ta rodzina była bardzo porażona. Posypało się. Oj, tu jest na pewno ponad 200. Także widać, jaki jest osyp. O. Także paski są skuteczne. Powiem szczerze, że kupiłem jedno opakowanie pasków. Tak chciałem spróbować, czy będzie to działało. Okazało się, że jest to skuteczna metoda do walki z warozą. Więc postanowiłem sam zrobić. No nie wiedziałem w sumie, czy mi to wyjdzie, ale jednak jakoś tam wychodzi powoli. No i najważniejsze, że działają. No, tutaj też coś się posypało. Sprawdźmy tu. A tutaj niewiele. Kilka sztuk.
Tutaj za bardzo nie widać, bo jest też kilka sztuk. Dosłownie kilka sztuk. No to zależy od rodziny. <clears throat> Od rodziny. W niektórych ulach były matki izolowane i może nie ma akurat takiego porażenia. Także tak to wygląda. Zachęcam do robienia samemu pasków, bo to jest naprawdę niewielki wydatek. Kwas szczawiowy z gliceryną wychodzi jakieś 40 zł, a za opakowanie no 40 zł. Opakowanie pasków kosztuje 30 zł. W opakowaniu jest 20 pasków. Wychodzi na jakieś 4 paski na ul, na jakieś 5 rodzin. Na 5 rodzin pszczelich, także zachęcam do robienia pasków samemu. Na pewno to jest skuteczne. I co? I zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Na razie, cześć.